Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Robin Skateboard i witam Was w kolejnym Q and A. E, najwyższa pora nagrać Q and A, <laughs> bo ostatni był e, jeszcze jak byłem chory na koronkę, także całkiem nieźle i dawno temu, z tego co mi pokazują komentarze, to jakieś dwa miesiące, halo, ostrość, niech się ustawi. E, muszę się patrzeć cały czas na Was w takim razie. E, u mnie w salonie e, z telefonem w łapce mam Wasze pytania, no i odpowiem sobie na parę z nich. Będę leciał od dołu do góry po prostu, zobaczymy, na ile mi się uda odpowiedzieć e, w jakimś sensownym czasie. Więc zaczynamy! Z tego co widzę, to mm, wszyscy mi życzyli wtedy zdrowia, także dziękuję Wam. No i możliwe, że właśnie dzięki Waszym życzeniom udało mi się wyzdrowieć chyba całkiem dobrze. E, ogólnie no to y, co do tego tematu, skoro się akurat przewinął, no to na szczęście zdążyłem odchorować już swoje i właśnie wiruseł już mnie na szczęście niepokoi. E, co prawda y, y, chciałbym się jeszcze zaszczepić dodatkowo, wiecie, zawsze jest mieć dużo, dobrze dużo ochrony i e, właśnie, żeby organizm sobie lepiej radził, mimo że już możliwe, że mam jakieś przeciwciała, to zawsze wiecie, dobrze wspierać i właśnie nie, że dobra, dobra dieta, y, y, dobre odżywianie i właśnie dużo ruchu, y, to dodatkowo właśnie wspieranie właśnie w, y, organizmu w formie jakiejś szczepionki to jest zawsze spoko sprawa. Tutaj widzę, że Timo z Piekła Rodem pytanko do mnie miał. Masz zamiar zacząć nagrywać jakąś serię M M O R P G typu World of Warcraft lub League of Legends? Jak nie, to dlaczego? Gry M M O zazwyczaj są fajne, jeśli gra się w nie z kimś, więc to by pewnie musiała być jakaś seria z kimś wprowadzona. Po prostu wiecie, no najlepiej się człowiek bawi w grach M M O, no bo są stworzone właśnie, żeby grać w większą ilość osób. I dlatego no ja w ogóle tak mimo wszystko nagrywać gry single player, bo w singlówkach mogę się po prostu nagadać <laughs> i, i gadać co chcę i nikomu nie przeszkadzać, a wiadomo, że w grach M M O no to ja staram się, żeby wszyscy mogli coś tam pogadać, po-, wypowiedzieć się i po prostu no wygodniej jest zdecydowanie nagrywać mi single player gierki, chociaż no wiadomo, kto wie, nigdy nie wiadomo co tam będzie i w ogóle e, e, jeszcze w tym temacie. Może się coś zmieni, może z kimś coś nagram. <laughs> I tutaj Hattori jeszcze pyta mnie, by the way, jak tam drugi kanał Garage już umarnął, czy jeszcze, że sobie pośmigasz z kamerką? E, tutaj e, mam nadzieję, że w najbliższym sezonie e, uda mi się e, tutaj zadziałać trochę więcej. No niestety tamten dodatkowy kanał, bo nie wszyscy pewnie wiecie, że chciałem założyć kanał właśnie o vlogach motocyklowych. No niestety planowałem właśnie, że w dwa tysiące dwudziestym uda mi się dosyć solidnie zadziałać w tym temacie, no ale nie wyszło ze względu właśnie takich, jak na początku powiedziałem, no niestety wirus nas zaatakował mocno, no i ogólnie podróżowanie na motocyklu też było utrudnione przez to, no więc no musiało to poczekać, ale postaram się, żeby w tym roku coś się pojawiło na tym kanale, I żeby było więcej o moich różnych innych pasjach i moich różnych szaleństwach, chociażby właśnie motoryzacyjnych. Ogólnie tutaj dużo właśnie, zazwyczaj to wiecie, prze-, przewijam komentarze, jest zdrowia, zdrowia Robino. Tori, jak zaczęłam Cię oglądać, to miałam jedenaście dwanaście lat, a w przyszłym roku już dwudziestka na karku <laughs> będzie, także jak widzicie, tutaj e, też właśnie to zawsze z tego śmieszkuję, że już tyle lat nagrywam, tyle już się działo, tyle różności e, się wydarzyło. I ludzie właśnie, którzy zaczynali mnie oglądać, jak byli w wieku, nie wiem, gimnazjum, podstawówka, teraz to są dorośli ludzie już w większości, także naprawdę to jest rozwalające mózg i naprawdę to jest szaleństwo. E, tutaj Sky, że pamiętam kiedyś, jak miałeś ileś tam lat, to oglądałem u ciebie Gothica dwa Naskórka i starałem się przechodzić tak samo jak na, ty na swoich filmach. <laughs> To też śmieszne, bo często ludzie do mnie piszą, że mi dziękują za na przykład jakiś tam dany odcinek, że dzięki Robin, że tam nagrałeś ten odcinek, bo nie wiedziałem, jak coś przejść, nie wiedziałem, jak coś zrobić, a dzięki twojemu y, materiałowi, halo, halo ostrość, halo ostrość, dzięki twojemu materiałowi mi się udało. Także to, to spoko sprawa jest i do tej pory często dostaję różne takie e, e, właśnie komentarze. Tu, tu Marzena też napisała, że e, a to skąd ta mamy jakiś cwaniak napisał, kurde, <laughs> że oglądałem, jak miałem dziesięć lat, teraz mam szesnaście. E, P S jestem chłopakiem, bo mam, e, mamy, mamy konto, bo nie chce mi się zmieniać. Patrzcie, jak kurde rozszyfrowałem cwaniaka. Od razu mam kurde gościa. No kurde tym. Legalizacja bagiennego ziela, Fredka, wiło, wiło, jadą, świry jadą. Robino rolowanko, mam nadzieję, że rolujesz jointa, pozdro, Kofik. Skąd te komentarze? Co, co, co ja powiedziałem w tym Q and A poprzednim? Au, <laughs> przypał Robino. Taki. A tutaj Brzytwa pytał, czy nagrasz Gothica trzy z modyfikacją L T M? Miło jest powspominać tę serię, ponieważ zacząłem cię oglądać. E, moim zdaniem mega seria od podstawki aż po Gothica trzy z modyfikacjami. A widzisz, Brzytwa, spełniło się twoje marzenie i jest Goticzek trzy nagrywany. Co prawda bez modyfikacji dodatkowych. Tutaj e, mój błąd, bo w pierwszym odcinku powiedziałem, że mam wgrane modyfikacje, ale tak naprawdę nie miałem wgranych modyfikacji, miałem tylko najnowsze patche usprawniające grę. E, Co do modyfikacji w Gothicu trzy, ja osobiście nie jestem ich fanem i większość z nich właściwie dodaje takie, no nic specjalnego tak naprawdę, nie? Nie jest to jakiś taki super wypasiony mod, który trzeba zainstalować, bo bez tego to się w ogóle nie gra. Wydaje mi się, że podstawka mm, fajnie spatchowana jest najlepsza. No a co do tych innych różnych modyfikacji, no można sobie zainstalować, ale nie wnoszą aż tyle, żeby było to must have. Dlatego ja też nagrywam sobie po prostu Czystego Gothiczka trzy, bo przy nim się bawię najlepiej po prostu i, i to jest to. A dlaczego dzisiaj Q and A w ogóle zamiast Gothica? Bo może też pewnie się sporo osób zastanawia. Jeśli będą pisać, gdzie jest Gothic Robin, to będzie można odesłać ich do tego momentu. Po prostu czuję się dzisiaj trochę źle, boli mnie głowa i jestem bardzo wypruty z, w ogóle z energii. Nie wiem, nie robiłem za dużo dzisiaj. E, wiecie, no jadłem, nawet sporo spałem z niedzieli na poniedziałek, a czuję się bardzo źle. Nie wiem, może zmiana jakaś frontu, może pogoda czy coś, może, może w końcu zima nadciąga, wiecie, może coś się dzieje z pogodą i dlatego się dzisiaj czuję jak kupa. No i po prostu wygodniej mi usiąść sobie na kanapie yy, właśnie i poczytać wasze komentarze, żeby coś tam, wiecie, było jednak na kanale, yy, niż żeby odpuścić całkowicie i żadnego odcinka nie, nie, nie wrzucić. No po prostu no, chciałem coś dla was zrobić, żeby nie było, no ale czuję się właśnie strasznie słabo. Łeb mnie boli, wezmę pewnie apap i po Q and A się kurde walnę w spanko. <laughs> ale, ale. Lecimy z pytaniami dalej. Marek coś tutaj pytał, bo widzę, że sporo tutaj zapytał. Czy zastanawiałeś się nad zakupem Switcha jako uzupełnienie grania na P C, gdy nie będziesz miał czasu grać na nim, czyli na P C-cie? Osobiście polecam Switcha, gdyż świetnie mi się gra na nim, na przykład Wiedźmin trzy, Zelda Breath of the Wild, Pokémon Sword yy, i jeszcze jakie inne gry oraz gatunki gier lubisz ogrywać na P C? Co do pierwszego myślałem o Switchu i już miałem kiedyś go w koszyku, już miałem go kupować, ale jakoś coś tam, e, chyba coś z samochodem się stało, musiałem przeznaczyć kasę na coś innego. I powiem wam, że, że bardzo, bardzo to jest niegłupie. Mam Playkę czwórkę aktualnie, ale niestety ostatnio jakoś też nie mam czasu, żeby z niej korzystać. I wydaje mi się, że wiecie, póki nie, nie mam takiego parcia jakiegoś, dla Zeldy chciałem bardzo kupić właśnie Switcha, to, to, to wiecie, no szkoda by było, żeby ten sprzęt leżał i się kurzył tak naprawdę. W sumie można by było ponagrywać z takiego Switcha na pewno fajne materiały, no bo to jest coś, czego nie jest aż tak dużo na YouTubie mimo wszystko. No bo jednak, no nie jest to super popularne, a z drugiej strony, ach kurde, co z tą, coś ostrość, widzicie, aparacik kurde świruje. No aparacie, no, no nie rób tego, no zła ostrość. No halo, czekajcie, może się trochę przybliżę, zrobię jakąś minę, może ten. Może trzeba zrobić mu resecik łapką standardowy. O, chyba trochę lepiej. Tak, no niby, niby powinienem mieć ostrość na twarzy, ale coś chyba nie do końca czasami. No i właśnie dlatego no, o Switchu muszę jeszcze pomyśleć. Zresztą też przydałby się sianko na takiego Switcha, a to troszeczkę kosztuje. Jakie inne gry, gry oraz gatunki gier lubię na P C? Z gatunków gier bardzo lubiłem strategię, to już dużo, często już to powtarzałem i powtarzam. Bardzo, bardzo lubiłem, jak byłem młodszy. Teraz bardziej właśnie R P G, R P G, przeżywanie takich różnych przygód, historii, różnych bohaterów. To jest bardzo fajna sprawa. Więc gry R P G. A w jakie inne gierki? No ogólnie lubię w wolnym czasie na przykład Śmieszna, śmieszna sprawa, bo właśnie gramy sobie na przykład, no tam ligunia jakaś grana czy coś, ale y, sesję D and D, czyli y, tak jakby papierowa wersja właśnie takiego R P G, no taki prawdziwy, solidny R P G właśnie. Na Discordzie gramy sobie wspólnie i przy tym się bawię naprawdę spoko, bo to jest coś takiego, że możecie stworzyć własnego bohatera i przeżyć własną historię właśnie w takim świecie y, magii, miecza i w ogóle, no R P G takiego typowego. I właśnie nie jesteście ograniczeni jakimiś, y, jakimiś właśnie, wiecie, ścieżkami już z góry narzuconymi. Możecie robić co chcecie i być bohaterami, jakimi tylko chcecie być. Więc naprawdę granie w takie papierkowe gierki, gdzie to wasza wyobraźnia jest tym takim silnikiem i napędem do całej reszty, jest świetna. I właśnie z-, od-, zacząłem na nowo odkrywać radochę z takiego grania, a nie tylko w gry takie, wiecie, typowe jakieś tam goticzki, czy, czy Mass Effecty, czy inne Dragon Age. Więc, ale tak, przede wszystkim jestem miłośnikiem i zawsze będę gier R P G, właśnie dlatego, że można przeżywać niesamowite przycho-, przygody, czy to w kosmosie, czy na ziemi, czy w średniowieczu, czy w jakiejś niesamowitej przyszłości. E, to, to właśnie zawsze to na pierwszym miejscu. E, no i lubię też gry wyścigowe na przykład, <laughs> chociaż to akurat wiecie, po prostu no uwielbiam samochody, uwielbiam motocykle, dlatego bardzo lubię gry wyścigowe. Mm, e, ostatnio kupiłem sobie tego, e, Euro Truck Simulator w ogóle <laughs> z dodatkami, zachęcony przez Piranię Sawę i jej streamy. E, I powiem wam, że też mi się spodobała trackerka, mimo że w życiu nie wyobrażam sobie, żebym miał zostać trackerem, jeździć na ciężarówkach, to bardzo mi się przyjemnie za to gra. To jest takie chillowe, bardzo fajne w ogóle. No i e, Herobrine pytał, czy jest coś, czego w życiu bardzo żałujesz? Jeśli tak, to co i jak e, mogłeś tego uniknąć? Jest taka jedna sprawa w sumie, to jest takie pierwsze, co mi przy-, no w sumie dwie rzeczy, które mi przychodzą do głowy, ale wydaje mi się, że to jest na tyle prywatne, że, że chętniej bym ci, Herobrine, odpowiedział na to pytanie, jakbyśmy się napili najpierw przed tym i, i sobie pogadali. E, nie, no są, są takie rzeczy, wiadomo, jest parę na pewno takich rzeczy, gdybym wie-, z perspektywy czasu, na które patrzę, to że chciałbym, żeby, em, żeby właśnie, no że żałuję po prostu, że w danej sytuacji coś zrobiłem lub nie zrobiłem i tak dalej. No ale właśnie, wiecie, y, no chętnie bym opowiedział wam, ale właśnie, kurczę, chciałbym zostawić trochę takiej nutki tajemnicy, e, też. No i widzę, że aparat ma problemy z ostrością. Pierwszy raz nagrywam tym aparatem w ogóle, e, więc też, no, od razu przetestujemy. Widzę, że nie lubi się z moją twarzą i nie wykrywa ostrości. Możliwe, że też brakuje mu troszeczkę światła, bo doświetlam się tylko z, z tego, z sufitu. Także no, także słabo, ale za to jak zrobię tak, to będę miał takie fajne, rozmyte trochę tło. No i sam jestem bardzo rozmyty. Czasami, wiecie, działa właśnie jak się łapką weźmie.
Człowiek ten, zaczekam, niech o, niech złapie. No i na pewno są takie rzeczy, ale właśnie zostawmy troszeczkę tajemnicy też. <laughs> I drugie pytanie, jakie masz plany na przyszłość? Zamierzasz do emerytury pracować w X-komie? Czy może będziesz robić coś na własną rękę? W X-komie pracować? O kurde, ty, Herobrine, pierwszy raz słyszę, żebym w X-komie pracował. No jeszcze X-kom mi nie zaproponował współpracy, także nie wiem. <laughs> Nie, pracuję w Infosysie. W Infosysie, taka firma w Łodzi. Czy planuję tam pracować do emerytury? Pewnie nie. Chociaż z drugiej strony nie jest to jakaś super trudna i, i wiecie, nie jest to jakaś taka praca straszna i wydaje mi się, że dobrze się tam pracuje w sumie, ale wiadomo, że, że człowiek dąży do tego, żeby coraz więcej, coraz fajniej, więc kto wie, kto wie, co się jeszcze wydarzy. Coś, robienie czegoś na własną rękę na pewno świetne by było i posiadanie jakiegoś własnego zajęcia, z którego można się utrzymać, to jest zawsze super, ale wydaje mi się, że taka praca, jak teraz mam, jest okej w sumie. I wiesz, że streamów, wiem, że ze streamów, że nie, nie lubisz mainstreamowych partii, ale gdybyś <laughs> musiał wybrać z tylko dwóch opcji, to byś był za PiS czy za P O? Co za pytanie. Chyba jednak za P O mimo wszystko, chociaż i jedna partia i druga mi się osobiście nie podoba i ani na jedną, ani na drugą nigdy nie głosowałem, <laughs> także to... I kolejne jeszcze, jak myślisz, czy Wrzód lubi chrząszczyki? Mam nadzieję, że nie i wydaje mi się, że raczej nie. On tam gustował podobno w ścierwojadach i wiewiórkach, ale ja tam... W ogóle śmieszna sprawa, bo w Gothicu jeden leci właśnie hasło, że, że wiewiórki są w świecie Gothica i że właśnie ludzie na to krzywo patrzą, a później się, a później nigdy nie spotykamy żadnej wiewiórki na naszej drodze. I w ogóle wiewiórka to się kojarzy raczej ze stworzeniem z, ze świata takiego realnego, a nie właśnie z, z Gothica. No nie, tam że to połączenie prawdziwego świata z Gothiciem, o kurde, wiewiórkami, <laughs> takie rzeczy. Także tak. I kolejny napinacz, ale i tak najbardziej pamiętliwy Q and A był, jak pokazywałeś deskę do snowboardu, a w tle na YouTubie wlatywały Zagrajmy w Gothic trzy. Piękne czasy. No zaraz jest Q and A i mm, może nie ma deski snowboardowej, ale za to jest Gothic trzy <laughs> i kolejne odcinki. W ogóle bardzo mnie cieszy, że ciepło przyjęliście właśnie jeszcze raz nagrywanego Gothicka trzy. Bałem się, że troszeczkę taki remaster może nie, nie być super i w ogóle, ale chyba to był dobry pomysł. No i e, udało mi się od ostatnich dwóch odcinków e, wrzucić w tysiąc czterysta czterdzieści p sześćdziesiąt klatek odcinki, także jakość też będzie lepsza. Na tym mi zależało właśnie, żeby ta seria z Gothica trzy miała jak najlepszą jakość i właśnie audio i wideo. Co do jakości audio, to się Wam pochwalę, że po ostatnim streamie, dzięki oczywiście wsparciu moi, moich wspierających i po paru dotacjach, zamówiłem nowy interfejs audio, dzięki czemu nie będzie może już żadnych problemów technicznych, a dodatkowo audio będzie trochę lepsze, może, zobaczymy. <laughs> Musi przyjść jeszcze najpierw, a InPost trochę leniuszkuje z tą paczuszką coś. Yy, także tak jest.
Patrzę jeszcze dalej, dużo pytań. O, The Forest kropka p l, czy czytam książki? Wydajesz się oczytany, a to mi miło, dziękuję. Tak, czytam książki, nawet widać troszeczkę w tle tych książek. Dzisiaj takie tło starałem się. Tu mam, tu akurat co widzicie, te czarne książki tutaj, to jest cała saga Wiedźmina. Ostatnie życzenie mam w ogóle podwójnie. Jak się zastanawiałem, czy by nie zrobić na urodziny jakiegoś, znaczy na urodziny to mam w planach sporo, ale właśnie czy by nie zrobić właśnie przy okazji jakiejś takiej paczuszki dla widza i na przykład właśnie wysłać ostatnie życzenie i, i jakoś na przykład podpisać ładnie czy coś. Mam po prostu dwa razy, wiecie, dostałem na jakieś święta chyba firmowe kiedyś dawno temu i w tym roku dostałem po prostu od Mikołaja całą sagę jeszcze raz, więc po prostu no mam dwie, dwa egzemplarze. Tutaj mam dwadzieścia jeden lekcji na dwudziesty pierwszy wiek, Gry o Tron, jakiś tutaj album, szu, Szóstka Wron, to aktualnie czytam. W sumie to zaczynam dopiero czytać. Kiedyś dostałem od mojej siostry i właśnie, no właśnie chciałem w końcu przeczytać. Więc leży tutaj, tak wiecie, na, żeby złapać. Harry Potter po angielsku, pierwsza część. To kiedyś kupiłem, ale jeszcze nie skończyłem tego. Kupiłem tylko dla okładki, <laughs> co się niby książek po okładce nie powinno ocenić i tak dalej, ale kupiłem dla okładki, bo była taka trochę cyberpunkowa, bardzo mi się spodobała i to kupiłem dawno temu. I chyba to było też na jakimś Q and A-u. Pokazywałem tę, tę książkę, ale nie mam pewności. Eee, no i właśnie to takie ten tam jakiś nowicjuszka, no dużo tego jest, tam na górze mam więcej, mam całego mojego Grzędowicza, mam Achaję, Kossakowskie, jakieś tam dzieła, Grę o Tron, pierwszą część, no jakieś takie, dużo, dużo książek. Mógłbym wam pokazać, tylko no nie mam za bardzo jak odwrócić teraz aparatu, ale tak, czytam książki, lubię książki i naprawdę, no troszeczkę ich mam. Co prawda jeszcze nie wszystkie przywiozłem z domu moich rodziców do siebie, ale, ale no muszę kiedyś zapełnić moją biblioteczkę wszystkimi moimi książkami, które gdzieś tam zdobyłem w trakcie różności. Co tam jeszcze dalej? Tu widzę, że było ten, właśnie Fe-, Ferytus mi pisał, że, że teleporada i, i tak dalej, tam L cztery. Także no, chorobowy był poprzedni Q and A. Całe szczęście, że teraz jest lepiej. Maciej tutaj mnie zapytał, skoro mowa o używkach, co sądzisz na temat papierosów? Paliłeś czy raczej stronisz? E, więc tu od razu, bo są dwa pytania. To pierwsze, papierosów nie paliłem. W swoim życiu spróbowałem jedną fajkę, tylko żeby zobaczyć, spróbować. I zupełnie mnie nie posmakowało, także zdecydowanie papierosów nie lubię i nie palę i raczej nie będę palił. Fajki, fajki, blech, nie, ojej, och, jeszcze ten smród. Najgorszy właśnie jeszcze jest ten zapach, nie? Nawet jak właśnie palacz, wiecie, ktoś pali, to później na ubraniach, no w, w, w ogóle, nie, nie, no papierosy, bardzo jestem na nie, nie lubię ich w ogóle. No i właśnie to, to, to na temat papierosów to, to niespecjalnie. I który portal przypadł Ci najbardziej do gustu, a który najmniej uzasadnij? Streamingowy portal. Już się zastanawiam, kurde, jaki portal, o co chodzi? Że gierka, portal? No dwójeczka oczywiście, lololo. No ale, ale.
E, portal streamingowy, Hitboxa wspominam najcieplej, <laughs> już nie istnieje niestety, ani Hitbox, ani Smashcast, e, więc no niestety smutna to jest rzecz i naprawdę rest in pepperonis, ale na Hitboxie to się działy takie młyny i zadymy. Kto był na hitboxowych live'ach, ten wie, nie będziemy tutaj zdradzać szczegółów, ale była imba co stream prawie że. Na Twitchu ten początek był całkiem spoko, chociaż tam na Twitchu bardzo ciężko kiedyś było technicznie to wszystko ogarnąć. A teraz na YouTubie jest ok, tylko że na YouTubie bardzo wkurza mnie kompresja, bitrate i cała reszta, taka enkodowanie tych streamów YouTube'owych. Bardzo wkurzające jest, więc to mnie najbardziej boli. Ale tak to no Hitboxik chyba najcieplut, najbardziej cieplutko wspominam, kurczę. E, tutaj Robson, że ja tam dalej wyczekuję z łezką w oku Outlasta dwójeczki. Outlast dwójeczka będzie na streamie w razie czego, to już zapowiadam jakimś. E, może po Wiedźminie sobie strzelimy, kurde, takiego szybkiego Outlaścika? O Jezu, aparacie, czemu mi to robisz? Czemu mi to robisz? Czemu, kurde, ostrość psujesz, gościu? Mo- może troszeczkę zmniejszymy tutaj shutter speed i będzie git. Um, pytanie, co byś zrobił, gdy Gothic i wszystkie modyfikacje do Gothicu zostałyby usunięte na amen? Patryk Plata pyta. <gasps> Matko, wtedy to by była bardzo ciężka sprawa. Jak żyć w ogóle? <laughs> Nie wiem. E, ciężkie pytanie. Raczej, no ja już mam nagrane dużo modyfikacji, także chociaż tyle spoko. Na pewno bym nagrywał inne gierki, dlatego też właśnie się, się staram. E, ostatnio troszeczkę mniej cyberpunk, ale muszę nadrobić właśnie, e, znowuż zrobić jakiś dobry wrzutek cyberpunkowy. E, Wiedźmina na streamkach przechodzę właśnie. E, cały czas staram się, żeby mimo wszystko inne gry też się przeplatały, żeby nie był tylko z Gothiciem kojarzony. No wiadomo, że Gothic się tutaj króluje i naprawdę jest no kosmos. No, ale, ale właśnie, no staram się ogólnie, żeby było gierkowania y, po prostu też innego dużo. Y, Maciej, y, ile razy przeszedłeś Goticzka na oko? Uff, matko, za długo, nie, nie wiem, ciężko stwierdzić, bo było, było na pewno tych podejść bardzo wiele i to modyfikacje i zwykłe, także mm, ciężka sprawa. <laughs> Nie, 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 chyba, chyba nie zliczę tego, wybacz, nie, nie jestem w stanie nawet oszacować. Agnieszka, hej, witaj Robinie, dziękuję za odpowiedź na pytanie, bo podziwiam Cię, że mimo złego samopoczucia masz nieskończone podkłady energii. No dzisiaj też łeb boli, człowiek w ogóle, o Jezu, oczy mi się prawie, że same zamykają, ale, ale tak, staram się jak mogę. Wiecie, to sam się nakręcam, jak ja robię jakiś ten, robię Q and A czy coś nagrywam, to, to automatycznie samo się tutaj ładuje. I pytanie na Q and A kolejne. Okazuje się, że Necronomicon napisany przez słynnego Abdullah Al-Hazreda, oj, istnieje i jest prawdą. Możesz go czytać, czy mając okazję wyruszyłbyś na ekspedycję naukową w poszukiwaniu opisanych w nim stworzeń? O kurde. Dobre pytanko. <laughs> Taka ekspedycja, z tego co wiem, to się zazwyczaj różnie kończyło.
Chyba bym zaryzykował mimo wszystko. Jeśli rzeczywiście dałoby się coś takiego zrobić, to myślę, że chciałbym spróbować. To by mogło być naprawdę niesamowite. I tutaj przy okazji jeszcze tego, że jakaś swoja podróż marzeń. To trochę tak sztampowo wydaje mi się i, i że dużo ludzi pewnie ma podobną taką podróż swoich marzeń. Chciałbym pojechać do Korei Południowej i bardzo bym chciał pojechać do Japonii. To są dwa kraje azjatyckie, które chciałbym zwiedzić od góry do dołu, w każdym możliwym miejscu, takim ikonicznym lub nie, być. To właśnie, to naprawdę Korea Południowa i, i właśnie Japonia, o Jezu, marzą mi się strasznie, ale to są strasznie drogie podróże. Chciałbym również pojechać do Ameryki, zwiedzić Amerykę, po, polecieć do Kalifornii, e, opalić w kalifornijskim słoneczku. Nie no, ogólnie Ameryka jest pięknym krajem, naprawdę. Może sam e, kraj, e, że tam wiecie, władze i tak dalej, to, to tam no różne, ostatnio to jest imba straszna, sami wiecie. Ale kraj jest przepiękny i różnorodność jego jest, jest niesamowita. A z takich bardziej przyziemnych celów na pewno do Grecji, na Santorini, e, chociaż się wybrać na jakąś wycieczkę. Do Chorwacji bym chciał polecieć, pojechać, bo nie byłem jeszcze w Chorwacji, a piękny również jest to kraj, więc, więc takie bardziej przyziemne cele. Gdzie jeszcze w sumie? No kurczę, nie wiem, może gdzieś na pół, północ bym poleciał, może jakiś kraj taki, wiecie, nordycki. Sam nie wiem. <laughs> To dużo jest ogólnie miejsc na ziemi, które chciałbym odwiedzić, ale ogólnie najbardziej zazwyczaj kręcą mnie kraje azjatyckie, właśnie Japonia, Korea, do Chin może, ale nie podoba mi się trochę, co tam się dzieje w Chinach też. E, trochę, może nie, że niebezpiecznie, ale no tam jest trochę imba czasami, więc tak też wiecie. Wolę latać trochę w te miejsca takie, takie bardziej trochę ten... Znaczy nie wiem, no Chiny są spoko. Akurat do Chin chyba bym... No wakacje to czemu nie? Dobra, dobra. I dalej, dalej. Wóz tu jest zaskoczony, dlaczego trzymiesięcznej przerwy nie ma od kolejnego Q and A. No to teraz było, widzicie, trochę się zrobiło. Szanuję za nazywanie motocykla motocyklem. Jestem mega uczulony na punkcie tego. <laughs> A tu farmer, spoko. Tomasz, którego możecie kojarzyć, jest moim moderatorem, przyjacielem. Właśnie też jest na to uczulony. No i motocykl po prostu to fajniej, nie, dla mnie brzmi, to na motor, wsiadaj na motor i jedziemy. Motocykl. Gościu, motocykl, to tak mrch, aż brzmi tak ładnie. No i właśnie, ja jeżdżę, jeżdżę na motocyklu, kocham motocykle, e, uwielbiam samochody. W sumie wszystko, co ma silnik i można tym podróżować, to ja tutaj jestem od razu kupiony i lubię, uwielbiam słuchać, uwielbiam rozmawiać, mimo że wiedzy nie mam zbyt dużej. No dzisiaj mój samochód pojechał na lawecie, <laughs> bo cholera się, się, się no trochę rozklekotał akurat, kurde. Więc jest właśnie w warsztacie. Tu wiecie, jakbyście chcieli tutaj wesprzeć moją robinową pasję do motoryzacji, to jest opcja wspierania na dole, to tam wiecie, można, można rzucić grosza Robinowi.
<laughs> Ja żartuję, nie, nie musicie tego robić. Wystarczy, że napiszecie mi kolejne pytanie i dacie łapkę w górę, żebym miał co robić na kolejnego Q and A. Także, także wiecie, no ale, ale wspieranko jest, także dziękuję tu wszystkim, którzy wspierają, bo jest was naprawdę sporo. No i, i dzięki temu, no, możemy szaleć <laughs> i, i dalej się bawić i w ogóle. E, tutaj, e, o, tutaj Han Solo, kurczę, nie starczy mi, żeby przeczytać i pogadać na ten temat, bo napisał właśnie, że e, co do używki, e, że palenia, to właśnie napisał mi Han Solo, że nie mam racji i no, opisał bardzo dużo tutaj. <laughs> Tak jest komentarz po prostu, że na cały tutaj mój telefon. Chętnie bym właśnie odpowiedział na niego, bo, bo w sumie fajnie by było się ustosunkować, tylko po prostu no, wydaje mi się, żebym musiał tutaj E, musiałbym tutaj e, no, mieć więcej czasu, a nie chcę, żeby ten Q and A był za długi. Ale rzeczywiście e, jestem w stanie zrozumieć właśnie tutaj argumenty, które wytoczył. E, no, z niektórymi się wiadomo nie zgadzam i tak dalej. Ogólnie używki są złe. Zawsze, w każdej formie, nieważne czy to alkohol, czy papierosy, czy właśnie jakieś ziółko, czy już coś cięższego, jakieś mefedrony, kurde, ładowane. To, to zawsze jest złe i zawsze będzie dla organizmu. No ale wiadomo, jeśli potrafimy czegoś używać z głową i nie bierze to, nie, nie rzutuje na nasze życie, to wydaje mi się, że wszystko jest dla ludzi i jeśli rzeczywiście potrafimy się z tego korzystać jakoś sensownie, żeby po prostu się jakoś tam zabawić, <laughs> to, to, to nie jest takie, a, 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 wiecie, nie, nie, nie demonizuję, tylko po prostu no, trzeba znać umiar, trzeba wiedzieć kiedy i trzeba wiedzieć co i jak. Ale zawsze to będzie złe i zawsze powinniśmy stronić i właśnie, żeby tego wszystkiego było jak najmniej. <laughs> Ogólnie to bardzo mi się podoba tutaj, bo nawet zadaliście mi ogrom pytań, jeszcze Kotek Lotek na przykład właśnie, że skoro już wspomniałeś, że podoba ci się muzyka Panic at the Disco, to którą ich piosenkę lubisz najbardziej? E, huch, to jest ciężkie pytanie, bo ja jest bardzo dużo piosenek. Ogólnie Panic at the Disco, jak wrzucam na YouTubie na przykład pierwszą lepszą piosenkę i później mam auto odtwarzanie, to lecę po kolei wszystkie jak lecą. Naprawdę Panic at the Disco jedno z tych zespołów, które mogę słuchać cały czas. Mariusz tutaj też, że resztę Risenów też będziesz nagrywał, będę nagrywał, mam taki zamiar, żeby wszystkie Riseny też były na kanale. No dobra, słuchajcie, kurczę, mam nadzieję, że odpowiedziałem na trochę waszych pytań. Ja widzę, że już mi się tutaj timer powoli kończy. Nie chcę też, żeby ten Q and A trwał milion lat, także no. Dzięki za dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zadawajcie pytania tam na dole. Bardzo będę wdzięczny za jakieś naprawdę fajne pytania, żebym mógł trochę się rozwinąć. Następny Q and A postaram się, żeby wybrać takie bardziej właśnie rozbudowane może pytania. Może w ten sposób też o, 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 poznacie mnie lepiej, jak tak wiecie, opowiem trochę więcej. No ja teraz lecę, wezmę A P A P. A co do mojej budowy, może się będzie zastanawiać, jest to Tubi z Nier Automata, <laughs> żeby nie było, bo tam o Robino, co za budowa. Także no, słuchajcie, dzięki za dzisiaj. Zostawcie łapę w górę, zostawcie komentarz, zostawcie suba z dzwonem.
I, i dziękuję za dzisiaj. No aparat niestety miał foszka po drodze, mam nadzieję, że jednak teraz jak zmieniłem, wiecie, ustawienia, to lepiej było. Następnym razem się muszę doświetlić pewnie trochę, w ogóle takie ciemne oczy mam, jak tak zrobię. <laughs> No i co? Dzięki za dziś. Trzymajcie się, do usłyszenia. Niech was zima nie zaskoczy. Uważajcie na siebie, żebyśmy mogli się na kolejnych odcinkach widzieć i trzymajcie się. Na razie, cześć! Pa, pa.